Rekord Guinnessa. Największa ilość igieł wbitych w ciało w czasie jednej sesji. Cześć, ja jestem Morbid.
Cześć, jestem Magda.
Będziemy starali się dwudziestego ósmego marca na Perła Tattoo Convent w Lublinie razem z Mateuszem Biesiadą, bardzo dobrym piercerem z Krakowa, pobić dotychczasowy rekord, który ustanowił Kanadyjczyk Russ Fox, a rekord ten wynosi cztery i pół tysiąca igieł. My postaramy się zamontować w biednej Madzi aż pięć tysięcy. Jak się uda, to może i pięć tysięcy sto. Wykonaliśmy już taką wstępną próbę przedrekordową w ilości
pięćset igieł.
pięćset igieł. I gdzie Ty to miałaś?
Na połowie ciała, cała noga, łopatka, cała ręka.
No i jak Ty, biedna, wyglądałaś po wyjęciu igieł?
Jak jeden chodzący wielki siniak.
Ale co, śladów pokaż rękę.
Nie, śladów nie ma, nie zostają ślady.
Śladów praktycznie nie ma. Gdzieś tam jakieś niewielkie kropeczki są, ale to z czasem w ogóle zniknie.
Nie ma żadnych trwałych blizn ani niczego takiego. Siniaki znikają i to by było na tyle.
No teraz może być trochę inaczej, bo jednak będzie bardzo gęsto tych igieł.
Będą większe siniaki?
Większe siniaki. Nie przejmujesz się, matko dwójki dzieci.
Nie, nie przejmuję się.
Czym dla nas jest ten rekord? Dla Ciebie?
No, przekroczeniem jakiejś kolejnej granicy, wyzwaniem dużym. Ale ja lubię wyzwania.
Dla mnie jest to na pewno zawodowe duże wyzwanie. Też się martwię, czy podołam, bo to parę ładnych godzin wbijania igieł będzie. Co Ty na to?
Uda się.
Trzymajcie za nas kciuki.